Witam serdecznie w ostatni dzień szturmowy. Trzygwiazdkowy turniej bez mroku. Byłem właśnie na grzybobraniu, bo tak wszyscy zachwalali, że taki wysyp, ale uzbierałem tyle samo grzybów co piątek w tym roku, czyli praktycznie nic. E, obrona dalej na C, także szału nie ma, muszę wszystko teraz wygrać najlepiej. Ok, ciekawa obrona, sami lekarze, e, więc krzewo mi się nie przyda i pójdę tutaj na kilka kolorów, żeby zwiększyć swoją szansę wygrania. I chyba pójdę bez medyka, ale wezmę za to Kwasira, który będzie ich po prostu truł. Hmm. Medyków nie biorę, ale po prostu wezmę sobie tych miniony. No i tutaj będzie nieoceniony Wakas, żeby zablokować im e, maksymalne życie. No bo kiedyś się w końcu muszą przestać leczyć. Ta obrona raczej się nie broni, chyba że ktoś przegrywa na czas. Chciałbym Joukahainena mieć, zanim zacznę odpalać z P C. Ale coś nie chcą mi dawać niebieskich, także zróbmy to, czekając na niebieski kolor. Niebieski już jest. Teraz znajdźmy pozostałe kolory.
On co robi? Hmm, oczyszcza status dolegliwości, czyli wybuchajny tak do końca nie, nie będzie tutaj się sprawdzał. Kurde, ja chyba tą walkę przegram. Nie wiem, czy ten Fajes nie byłby lepszy jednak niż, niż zabranie tyle minionów, bo tracę mnóstwo czasu na no właśnie te skumulowanie, na te ciosy od minionów, które nic nie robią praktycznie. Hmm. No niebieski, potrzebuję po prostu dużo niebieskiego. Okej, mam tu. I spróbujmy coś. Aha, no muszę jeszcze chwilę poczekać, aż odpali jeszcze ten halo. No i zobaczmy, co ja zrobię. Tylko mam jedno zasadnicze pytanie. Czemu ja nie ścinam wakasem tego... Aha, dobra, to jakieś tam życie się ścina. Dobra, nie ma helo, powinno być już teraz łatwo. O Jezus, jakoś poszło, ale była to straszliwa mordęga. Myślałem, że będzie łatwiej.
Okej, no cztery niebieskie, no wszystko aż się prosi, żeby zagrać na trzy, przynajmniej trzy. Eee, co on tam ma? Fajeza ma. Joukahainen by się niby przydał, ale ma też Hello. Dobra, zróbmy... Pójdźmy mono w sumie. Krzewo biorę tylko po to, żeby zatrzymać ten jakby pierwsze uderzenie od Joukahainena. Okej, i coś chyba z tego będzie. Jezus, musiał się wyleczyć. Dobra. Wykończmy tą stronę. Cóż, tak jak poprzednim razem jak grałem tym składem, byłem zdziwiony, że ma tak mało mocy, tak samo teraz też mam. Jestem tak samo zaskoczony. Czy zdążę zabić tego Ulmera? Oczywiście, że nie. Chyba że... Okej. <clears throat> Dobra, odpalę ten diament. Może się trochę plansza wyczyści. Tu, tu raczej tak powinno być zwycięstwo, no chyba że się okaże, że już do końca walki nie dostanę żadnego zielonego klocka. Okej, nie fajnie. Szkoda, że krzewo nie dostał ten, tego ciosu. Serio, ja się spalę w tej walce? Umrę z ręki Fajeza. Bez jaj.
Jezus, już się bałem. Nie będę grał już mono więcej. Na pewno nie w tym ataku. Tam jest Kwasir na skrzydle. Może, może byłoby dobrze zagrać Kwasirem. Ale zaryzykuję i zagram w ten sposób. I Fajeska sobie wezmę. Mm, no okej. W teorii tego diamentu nie potrzebowałem, ale... Nie, bez jaj. A gra mnie nie, nie lubi chyba. Chyba się więcej słów nie pojawi. A, zapomniałem, przecież mam Fajeza odpalonego. Czy możesz umrzeć? Nie, no to jest niemożliwe. Ile tych klocków musi uderzyć w Candy, żeby umarła?
Wiem, że miałem czwórkę zieloną, ale chcę się pozbyć tej strony, zanim Fajes ich wyleczy. Nie spodziewałem się, że Candy będzie aż tak dobrym tankiem. Mam, nie zrobiłem y, tej karty, bo trochę za mało jak dla mnie leczy. Ale no, jakby na środku była niesamowicie twarda. Myślałem, że to przegram. Felton. Mm, no dobra, zostawmy ten skład. Tylko kurczę, nie wiem, ten Ulmer jest niesamowicie miękki. Aha, dobra, weźmy tutaj krzewo. A mógł iść. No miał iść drań. No i co? Nie mam za wiele dobrych ruchów. Praktycznie nie mam żadnego dobrego ruchu. Mam jeden ruch. Nie, dwa ruchy mam do zrobienia. Krzewo zaraz umrze. Także to tyle. O, nie wiem jakim cudem Zarel sobie umarła. Kurde no! Już się miałem wyleczyć. Nie wiem, mam czasem wrażenie, że nie jestem w stanie nikogo zabić. Walę tych klocków w środek i nic się nie dzieje.
Musiałem odebrać telefon, ale nic to i tak już nie zmienia. Może gdybym wziął tego drania, bo plansza jest cała czerwona, to coś, coś by się udało ugrać. A tak to dostaję od szczura. Wpierdziel. Nie, że z Bazyl w tej obronie, to jeszcze jest tutaj Dante i od obrony, która nic nie ma wspólnego ze szturmem, z Feltonem na tanku właśnie dostaje wpierdziel. Psz, żałosne. O, i znowu super szturmowa karta. Ciekawe, jak tym razem pojawi się plansza. O, z buciorem niezrobionym. No. <laughs> Dobra. Wezmę drania. Zagram na trzy kolory. W sumie to nie potrzebuję Kuchainena. Tylko kto za niego? A, niech będzie Sudri. Nie grał jeszcze na tym turnieju. No to musi już wejść. Jasna sprawa, rezygnuję z niebieskich kart, więc dostaję niebieską planszę. No i dobra, dzisiaj jedna przegrana. Nie wiem, jak to się stało, ale, ale jest. Więc ogólnie w całym turnieju siedem przegranych i obrona większość czasu na E lub na, na C. W związku z tym na pewno nie utrzymam się w jednym procencie, ale trzymajcie kciuki, żeby chociaż to było pięć procent.
Okej. siedem sześćset. No to, to tylko pokazuje, jak mało osób już gra w Empires, bo mm, jeszcze jakiś czas temu osiem tysięcy dawało dalej jeden procent, a teraz chyba siedem i pół tysiąca to jest, to jest może, może jeden procent. Eee, nie wiem, czy są to jacyś Polacy, nie sprawdzałem. No, Miruś dalej się utrzymuje, także gratulacje. I to chyba jest na tyle. Legia. Wygląda na Polaka. Gratulacje dla Ciebie, Legia. No i to tyle. Dajcie znać, jak Wam przed turniej. Mam nadzieję, że lepiej niż mnie. Trzymajcie się.